Siema. Dzień pierwszy kwarantanny. Wolno nam raz dziennie wychodzić na spacer albo pójść sobie pobiegać, czy pojeździć na rowerze w grupach jednoosobowych lub z członkami rodziny. No to poszłam. Poszłam, wstałam o godzinie 5:30 i od 6:15 już tutaj urzęduję po mieście, po mojej dzielni. Poszłam pod górkę, teraz przyszłam do parku, żeby się odświeżyć i żeby się tak trochę lepiej poczuć. Zresztą nie czuję się wcale najgorzej, powiem wam. No po prostu adaptuję się do tej nowej sytuacji. Mamy w tej chwili wszyscy kwarantannę. Ben pojechał dzisiaj na cesarskie cięcie. Nie jego, jakiejś pani. No, dzidzia chce się urodzić, a pacjentka prosiła bardzo, żeby Ben przyjechał, żeby czuła się bezpiecznie i spokojniej, także no pojechał. Maska na twarz, pojechał. Co bardziej mnie martwi, to to, że ogolił brodę. No. I wygląda teraz jak trochę jak przygłup. No ale nic. No ale nic. Broda odrośnie, kwarantanna minie, co nie? Plany na dzisiaj mam takie, że chyba posprzątam łazienkę. Trochę boję się tego, jak bardzo czysty będzie mój dom. Ja się tam nie odnajdę, słuchajcie. Ja się nie odnajdę w tej czystości, no ale nic. Zaczynamy od łazienki, a potem to już poleci. Co jeszcze mogę powiedzieć? Idąc sobie właśnie na spacer dzisiaj, pomyślałam, że trzeba trzymać się tych wszystkich takich drobnych, pozytywnych rzeczy. I chciałam zapytać, czy pamiętacie, z którą osobą przytuliliście się ostatni raz tak na legalu? Czy pamiętacie tę osobę? Nie mówię tu o mężu czy o dzieciakach. Czy pamiętacie osobę, która ostatni raz was przytuliła? No, jeśli pamiętacie, bo ja wiem dokładnie, kto to był, to pomyślcie o niej ciepło i życzę wam dzisiaj super miłego dnia i coś czuję, że czasami będę nagrywać, a nie pisać. Będę też pisać, bo każdy orze jak może i musimy sobie jakoś pomagać. No, buziaki moi kochani, może się jeszcze później odezwę. Dobrego dnia.